Siemanko, witam was, Karim z tej strony, na dachu bloku, odcinek 11, czyli dycha za mną, mam nadzieję, że trochę to się polepsza, jeszcze dużo jest, wiadomo, do doskonalenia. Mamy odcinek 11. I żeby nie przedłużać, tak jak słyszycie w tle, zaczynamy od playlisty dla was, która jest dołączona do tego wideo. Pierwszy kawałek, który słyszycie może delikatnie w tle, jest z płyty Shelleriniego Alma Mater pod tytułem Restart z featuringiem Gipsa, Palucha i Sariusa. Gips również zrobił muzykę, wyprodukował do tego kawałka i tak jak już wcześniej napominałem, będzie to jeden z moich ulubionych albumów tego roku. Na pewno musicie sprawdzić Shellerini Alma Mater. Przeskakując na rzecz numer 2, chciałbym wam napomnieć o kawałku i o płycie Majora i Matheo. Płyta pod tytułem Nitro. Tutaj wrzuciłem w playlistę kawałek Świat Fantazji. No kurde, ja wiem, to jest super jakby uliczny rap w nowoczesnym wydaniu, to znaczy bity momentami już w ogóle wychodzą poza jakby schemat rapowy, mi się wydaje, czy hip-hopowy. Jest tam parę takich kawałków na tej płycie, które no, mogłyby lecieć na tych imprezach z białymi rękawiczkami i tak dalej. Niemniej gdzieś tam całość to się trzyma kupy. Jest wyprodukowana przez Matheo, więc to jest zawsze plus płyty, jeśli produkcja muzyczna jest Matheo. Minusem Matheo w mojej opinii zawsze jest to, że kiedy on zaczyna śpiewać, to jest jakby tyle samo mnie przyciąga do płyty ze względu na jego produkcję, co od niej odpycha ze względu na jego śpiewanie, ale to już sobie możecie ocenić sami. No Major chyba to jest chyba jego trzecia płyta, jeśli ja dobrze kojarzę. No tam gangsta rap, wiadomo, gdzieś tam wyczytałem, nie wiem, czy to prawda, ale gdzieś tam wyczytałem, że on w ogóle, jest zresztą w tym kawałku coś przewija, że na 8 lat do puchy wpadł za chyba przebicie grupy przestępczej, także tego typu klimat. Ciekawą rzeczą na tym albumie jest intro i outro mówione przez Tomasza Knapika. I jest to zrobione jakby w formie jakby filmu, że tak jak się film intro jest takim jakby trailerem do filmu, natomiast outro jest jakby napisami końcowymi. I w ogóle ja bym chciał zaznaczyć, że może w erze cyfryzacji i tego, że jakby kupowanie płyt CD powoli przechodzi jakby w stronę kolekcjonerską tylko i wyłącznie, może to jest jakiś sposób w ogóle i każda płyta powinna się tak kończyć, że jest mówione w outro, kto robił mix, kto robił master, gdzie było nagrywane, jakie featuringi i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to, co mogliśmy wyczytać sobie w okładkach do płyt, może powinno być mówione, po prostu recytowane w outro. Okej, przechodząc do rzeczy następnej. Trzecim kawałkiem na tej playliście jest numer z płyty Ostrego i Magiery z epki, chociaż to też już należy do jakiejś dłuższej dyskusji, czy epki w ogóle mają jakikolwiek sens bytu w dzisiejszych czasach, no bo powiedzmy, że ta płyta chyba ma 8, jak ja dobrze pamiętam, Ostrego i Magiery jest epką, natomiast nie wiem, Shelleriniego chyba miała 12, Majora Matheo chyba 13, jak dobrze pamiętam, ale i tam z intro, z outro, no różnice są dwóch, trzech numerów. Myślę, że dzielenie na rzeczy na pełny album, a epkę w dzisiejszych czasach nie ma bytu, aczkolwiek może zrobili to dlatego, że ponieważ cały ten album jest jakby uderzeniem w stary klimat i na pewno takiego powiewu szukali zarówno Ostry, jak i Magiera przy tworzeniu albumu Arrhythmogenic, chyba tak to mam czytać. No i co, wiadomo, wyszło w Asfalt Records. Fajna płyta, no jedna z takich fajniejszych płyt Ostrego ostatnich czasów, zupełnie inna niż te, które robił wspólnie z duetem producenckim Killing Skills. Natomiast zaraz po premierze tej płyty widzieliśmy jakąś akcję, w której akcję pod tytułem Zostań twórcą rapu z OSTR-em i OSTR będzie dawał wykłady ludziom co do tego, jak pisać tekst, jak produkować muzykę i młodzi ludzie tam pójdą, żeby mogli zostać twórcami rapu. Generalnie spotkało się to z beką w środowisku. No oczywiście jest to śmieszne. Jest to rzecz śmieszna i jest, myślę, że nie wiem, nie chcę tutaj za bardzo wjeżdżać na Ostrego, ale zacytuję tekst jeden z jego właśnie ostatniej płyty. Rap dziś to kolorowe gówno, żałosne jak Benny Hill. I to by było na tyle. Przeskoczmy do kawałka numer 4 na playliście. To jest bonus RPK, nieważne skąd. Utwór z płyty Bloków Rezydent, wydane w ciemnej strefie. Pamiętamy o przejściach bonusa które tak naprawdę eskalowały i dzisiaj jak mówię o tym kawałku i polecam wam tą płytę sprawdzić, Bonus został osadzony w areszcie i odbywa swoją karę. Wysłał ktoś do mnie parę dni temu petycję do pana prezydenta o ułaskawienie do podpisania, także to krąży w necie, możecie sprawdzić i podpisać, jeśli uważacie, że to jest ok. I no i co? No i polecam wam sprawdzić ten album. To jest dobry uliczny album. Najfajniejsze dwa kawałki, które stamtąd bym wam polecił, to Ucz Syna, szczególnie ten remix z Kenke i Zonarem, i Poprawa Prawa, który jakby rozjaśnia całą sytuację, w której znalazł się Bonus. Więc to by było na tyle. Rzecz numer 5, moi drodzy, to jest kawałek Skorupa i Młodego pod tytułem Dobre, bo nasze, promujący album, który wyjdzie w przyszłym roku i będzie się nazywał Naturalny Satelita, tych dwóch panów. Wydane to będzie w Max Flow Records. No i co? Tyle. Jakby tytuł z początku, jak usłyszałem Dobre po nasze, strasznie mi to hasło zawsze mierziło i źle na mnie działało. Ja nie uważam nigdy, że coś jest dobre, bo jest nasze. Ja uważam, że jest dobre, bo jest dobre, albo jest chujowe, bo jest chujowe. Jak jest nasze i jest chujowe, to mówię, że jest nasze, ale jest chujowe i wolę amerykańskie albo francuskie. A jak jest nasze dobre, to mówię, że jest akurat dobre, ale nigdy dobre, bo nasze. Natomiast ten kawałek nie do końca jest o tym, więc polecam sobie rzucić okiem. To będzie na pewno dobra rzecz. O młodym jeszcze będę na pewno mówił więcej w następnym odcinku, bo się trochę ciekawych rzeczy dzieje u niego. No powoli się taki robi z niego magiera z południa, patrząc na to, ile produkcji jakby się tworzy w tym momencie z jego udziałem. Także tutaj macie Skorupa i Młodego. Następna rzecz, moi drodzy, to jest kawałek Jetlagz Hrabia, promujący album Szum, wydany w Off Level Label i RHW Label. No i jest to kolejna rzecz spod szyldu jakby JWP BC. Nie tak dawno wyszedł album Ero i Kosiego pod tytułem Black Boots, mocno grawiciarski, taki z takimi mocno oldschoolowymi bitami z początku lat 90., nawet bym nie powiedział, że z 90., tylko początku 90., takich bitów, które po prostu trzeba lubić. Mi się kojarzy jakby cały ten Temat płyty jest graficiarski mocno, o czym już mówiłem wcześniej. Kojarzy mi się z takim Out for Fame KRS-One z 99, 95 roku. I generalnie taka faza, więc to był Black Book nie tak dawno. Później nie, kilka tygodni temu wyszła płyta Erosa Elvis Picasso solowa i tutaj mamy Jetlagz. I myślę, że o ile te bity na Black Booku były takie mocno specyficzne, trafiające do takich korowych, myślę, oldschoolowych panów rapu, o tyle album Erosa był taki boom-bapowy, ale powiedzmy umiarkowanie boom-bapowy, nie taki, jeśli wiecie, o co mi chodzi, ciężki, to tutaj w Jetlagz macie po prostu nowoczesność, jakby JWP i BC w wykonaniu, w odsłonie nowoczesnej, znaczy JWP i BC. Jetlagz to jest Kosi i Weasel, żeby było jasne, natomiast są oczywiście też goście na tych płytach. Słuchajcie, no polecam wszystkie płyty, które wchodzą spod szyldu tej ekipy. To jest chyba moja ulubiona ekipa w Polsce i mówię to zupełnie jakby niekoleżeńsko, bo nawet się z nikim z nich ja chyba w życiu na oczy nie widziałem żadnego z nich osobiście, więc jakby po prostu polecam. Polecam album Szum Jetlagz. Rzecz następna. Rzecz następna jest ciekawa, moi drodzy, bo jest to płyta, jest to kawałek Floral Bugs Zarwi Captur, wydane w Braindead, przez Braindead Familia, czyli tam od Słonia i Shelleriniego, nazwijmy to, nie wiem, jak to tam dokładnie działa. W każdym bądź razie promuje to album Brzydka Sztuka chyba, jak dobrze pamiętam, bo sobie nie zapisałem. I co jest ciekawe, jest to koleżka ode mnie z miasta, z Bielska Białej. I powiem wam, że jestem mega zaskoczony. Nie znam tej osoby osobiście. O ile jakby jesteście w sobie przezwyciężyć jakąś niechęć do horror rapu, to tutaj nie brakuje niczego na tym albumie. Jest lirycznie zajebisty, jest dobry flow, jest jakby zmiany są głosu, jakby treściwy jest i naprawdę jest featuring tego kolesia z Dope D.O.D.
Boom! Wow, naprawdę jestem pod wrażeniem tej płyty w całości. Przesłuchałem ją całą od deski do deski, od pierwszego numeru do ostatniego dwa razy i naprawdę nie nudziłem się, jakby nie nudziłem się, nie przeskakiwałem numerów, także mocno wam polecam to sprawdzić. W ogóle to już jest któraś z kolei postać, która wyskakuje z Bielska, jak Usher robi teraz zajebiste rzeczy, Bober i mamy Floral Bugsa, a mega się jaram, pozdrawiam panowie, trzymam kciuki za was. Następna rzecz to jest utwór i teledysk z płyty, o której wcześniej wspominałem, Błaszczu i HWR Silesian Boom Bap, tak nazywa się płyta. I kawałek, tym razem wrzucam teledysk do kawałka w czówkach, chyba mojego ulubionego z tej płyty poza tym. Już mówiłem wcześniej o tej płycie, mega polecam, dostępne w serwisach streamingowych, na grubo krojone, możecie zakupić album w wersji fizycznej. <laughs> Mega sztos, na pewno musicie sprawdzić Błaszczu i HWR Silesian Boom Bap. Następna rzecz to jest kawałek Bobera, o którym przed chwilą wspomniałem. <coughs> I utwór nazywa się Dokąd jedziesz? Promujący akcję Młode Wilki. No bardzo fajna rzecz. Jakby nie będę się tu rozwodził, trochę mam takie skojarzenia z pisaniem Łony, jak słucham Bobera i nie jest to w żadnym wypadku diss. No to może być tylko komplement, jeśli ktoś cię porównuje do Łony w kontekście lirycznym. Więc na pewno musicie sprawdzić Bobera jeszcze. Nie miałem czasu sprawdzić reszty Młodych Wilków z tego roku, ale Bober na pewno daje radę. Rzućcie na to okiem. I ostatni dziesiąty teledysk tej regularnej dziesiątki to będzie kawałek Bedoesa i Lanka Brzydkie Rzeczy, promujący opowieści z Doliny Smoków, album wydany w SBM Label. I powiem wam, że kupuję to. Słuchałem płyty dzisiaj raz, co prawda pierwszy, ale kupuję to, dużo bardziej mi to wchodzi niż ta poprzednia. Myślę, że trochę na początku wszyscy się za bardzo zaaferowali tym Bedoesem. Nie widziałem w tym czegoś, co by mnie przyciągało w tej poprzedniej płycie. Może to jest skierowane po prostu do młodszych słuchaczy. Natomiast tutaj jest sporo fajnych tematów na tej płycie, musicie sobie sprawdzić. Póki co wrzucam kawałek z teledyskiem do sprawdzenia.
Słuchajcie, jest jeszcze jedna rzecz, która wyszła już jakiś czas temu, trochę się z tym spóźniłem, bo po prostu przegapiłem to. A to jest najlepsza rzecz z tych wszystkich, o których wam dzisiaj mówię. To mi po prostu rozjebało banie i mówię, że hip-hop jest żywy dalej w Polsce i jakby to jest hip-hop taki jaki ja bym chciał widzieć. Mówię tu o Frostim Reggae, 160 bars or 160 bars, jak wchodzi do radia Nuance i nawija 160 wersów. Wow, na jeden shot taki zajebista piona, w ogóle więcej chciałbym takich rzeczy. Chciałbym widzieć, że raperzy wchodzą do czwórki, do numera i on im puszcza beat i oni jadą jakieś teksty. To nie muszą być z głowy jakby freestyle'owe rzeczy takie off the head, ale gdzieś tam napisane po prostu nowe zwrotki, szczególnie specjalnie na tą okazję. Niech to się dzieje w Voodoo u Aśki Tyszkiewicz, niech to się dzieje u Numera, niech to się dzieje w CGM u Flinta, niech to się dzieje u Reda w tym jego podcaście na CGM. To jest jakby, to by definiowało, myślę, MCs takich naprawdę, że gdzie moglibyśmy zobaczyć, kto naprawdę umie siać rymy na poczekaniu. Więc to musicie sprawdzić, jeszcze raz powtórzę, Frosti Reggae, 160 barów, 160 bars. Wychodzi to jest z kanału SP Zoo Entertainment. Jakąś płytę teraz wydał właśnie Frosty tym numerem. Dzisiaj byłem na Tidalu, wszystkie twoje płyty wrzuciłem sobie do listę do sprawdzenia, także ja wam polecam sprawdzić to, a później zróbcie to co ja, czyli sprawdźcie sobie wszystkie inne jego płyty. Ja na razie o innych nie mogę za bardzo powiedzieć, bo po prostu dzisiaj to się stało i Frosti Reggae po prostu wpadł w mój radar, no nie? Więc to by było tyle. Słuchajcie, dwa jeszcze wideo takie dość ciekawe dołączam do tego, które ostatnio widziałem. Jeden z kanału 100% i jest o Banocie. To jest koleżka, który się wspina na różne obiekty bez zabezpieczenia. Ostatni, jakiś czas temu, no nie ostatnio, to już było jakiś czas temu, pewnie z pół roku temu, podejrzewam, wspiął się na hotel Marriott w Warszawie bez żadnych zabezpieczeń. No polecam sobie sprawdzić kolesia, bo to w ogóle bum, nawet nie wiem, co mam na ten temat mówić. Mi się ręce pociły, jak oglądałem to wideo z tej wspinaczki WWA.
Druga rzecz to jest film o Popku, moi drodzy, który został nakręcony, taki krótki dokument przez Vice. Vice to jest taki kanał, który ma dość ciekawe, sorry, Noisey. A to jest chyba jakoś połączone. Noisey i Vice, takie kanały z UK, które robią dość fajne takie dokumenty i różne rzeczy zresztą. No ciekaw jakby popek, no co tu jakby to trzeba, długa książka na ten temat była, polecam po prostu sobie sprawdzić to wideo. Jak zwykle do tego vloga będą dołączone dwie playlisty. Pierwsza będzie ta, o której teraz już mówiłem, natomiast druga będzie się tym razem nazywała 2009 i będzie retrospekcją roku <laughs> 2009, więc to dla takich zajawkowiczów, którzy żeby chcieli sobie zrobić krok w przeszłość. I na sam koniec, moi drodzy, jak zwykle, jeszcze jedno. Prywata w Underground Renoma Records udostępniamy nowe rzeczy na Tidalu i na Spotify. Wpisujcie trzy rzeczy: Karim Koszmar, Michos aka Loose Mind i Jovi aka Foxy Lady. To są trzej artyści, którzy teraz, <laughs> trzy artyści, mówię o sobie w trzeciej osobie, którzy są do sprawdzenia na Tidalu i na Spotify. Wychodzi album Jovi niebawem. Sprawdźcie nas, co tam dorzucamy, jakie 5 zł dorzucamy od siebie do gry. I na koniec, jak zwykle, Instagram. Tutaj się trochę wersja zmienia, bo do tej pory rzucałem tylko polskie dziewczyny. Rezygnuję z tego, wrzucam wszystko, co jest zajebiste. Także dzisiaj macie do sprawdzenia Riae, Tess Carmine i Vicky Aishe. Także yo, polecam, to będzie też zapisane w opisie do wideo. No i tyle, no, to by było na tyle, będę się z wami żegnał. Mam w planie rozszerzyć ten, stworzyć kolejny jakby vlog oddzielny, który będzie w języku angielskim, który będzie dotyczył amerykańskiego rapu. Nie wiem, jak szybko mi się to uda zrealizować. Na razie to tyle ode mnie. Strzałka, elo!